Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Mam tu kolejną paczkę z prenumeratą od Hachette, Bohaterowie i Złoczyńcy z tomami sześćdziesiąty i sześćdziesiąty pierwszy. Data nadania dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dostałem pod koniec października, dosłownie. I zaraz sobie otworzymy, zajrzymy do środka, co tam jest. I mamy tu następujące dwa tomy, są to, od razu mówię, nowości na polskim rynku, nigdy tego prędzej nie było. Ostatnia Noc, tom sześćdziesiąty i Deathstroke jest tomem sześćdziesiątym pierwszym. Widać tutaj znacz-, znaczącą różnicę, Deathstroke jest nieco grubszy. Z tyłu Final Night jest Green Lantern, Kyle Rayner. Między ten desing może od razu co niektórym mówić, jaki to jest okres czasowy. Taka końcówka lat dziewięćdziesiątych, gdy Kyle Rayner był Green Lanternem, przejął stery po Halu Jordanie. No i tutaj Deathstroke, Slade Wilson. Akurat ten desing mi nic nie mówi, ale wiem, że to jest komiks odrodzenia. Przede wszystkim dzięki tutaj temu emblematowi Batmana, który jest taką żółtą, złotą otoczką zrobiony. I to jest wiadome. Dobra, zaglądajmy. Najpierw tom sześćdziesiąty. Ten bardziej mnie ciekawi. Zaglądamy do środka. Ja na ten event czekałem. Bardzo chcę go przeczytać w końcu po polsku, bo już swego czasu o nim co nieco poczytałem. Nawet i dwadzieścia lat do tyłu, tak patrząc wstecz. Zobaczcie, tutaj mamy trzy pierwsze zeszyty z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Potem jest przerywnik, jest Szmaragdowa Noc. Widzę tutaj Parallax, czyli tu jest jakiś y, tytuł właśnie z Halem Jordanem, oszalałym. Pewnie jakiś specjalny numer. Ostatnia Noc, czwarty zeszyt, czyli to się łączy z tym. I jeszcze jest jeden Green Lantern. Także mamy tutaj sześć zeszytów z dziewięćdziesiątego szóstego roku. O samym tym wydarzeniu można było poczytać już u nas na przykład w dwa tysiące drugim roku, gdy był Green Arrow. Bo tutaj nie pamiętam już teraz dokładnie wprowadzenia, ale te pierwsze strony to było odniesienie do właśnie Final Night, gdzie słońce zostało zasłonięte i mogliśmy się dowiedzieć, co tam się wydarzyło w tych pierwszych stronach dosłownie. A także były tutaj na samym końcu takie świetne przypisy różne. Można było się dowiedzieć między, między innymi, kto jest kim, albo jakieś wydarzenia, na przykład tutaj godzina zero. Więc to już nas wtedy rozbudzało, nasze, że tak powiem, kubki smakowe, komiksowe. A także z komiksu Dziedzictwo Green Lanterna, też świetny komiks. Też tutaj dużo odniesień właśnie do Parallaxa, do historii Zielonej Latarni. Różne tutaj rzeczy, śmierć Supermana, szaleństwo Zielonej Latarni, zły Parallax i znowu dobry Zielona Latarnia. I tutaj naprawdę się już można było też wkręcić po raz kolejny.
w latarnię. No takie szczątki dosłownie wyrwane gdzieś tutaj po kawałku z każdej strony. Znowu przypisy, dużo tutaj było nam nakreślone, ale tej całej mega ważnej historii dla Green Lanterna nie dostaliśmy, no bo całą historię zaczęliśmy w latach dziewięćdziesiątych, w dziewięćdziesiątym drugim, tu akurat mam zeszyt dziewięćdziesiątego trzeciego roku, gdzie właśnie Hal Jordan brylował, był tym latarnikiem naszego sektoru, bronił nas, poznaliśmy też innych lanternów, mieliśmy świetne tutaj listy z O A, tu grupa redakcyjna oczywiście na czele z zielonym Marvel Arkiem, tak, prowadził to, pokazywał nam, co jest pięć, co się działo. Oczywiście wtedy jeszcze nie było Final Night, ale już mieliśmy zajawkę na Green Lanterna, która była krótka, ale treściwa, bo to były świetne zeszyty. No i potem Egmont zaczął wydawać swoje superbohaterskie komiksy. Gdzieś tam ten latarnik się pokazywał nam jeden z drugim. Super okładka i gdzieś tam były odniesienia gdzieniegdzie właśnie do tej finałowej nocy. I naprawdę chciałem to przeczytać już lata temu, no i teraz się nadarzyła okazja. Nawet nie wiem, czy to było gdzieś tłumaczone na translacjach, nie pamiętam w sumie. Ale coś niecoś wiem o tym komiksie, poza tym, że te słońce zajdzie tutaj i bohaterowie się zjednoczą, no to tutaj mega ważną właśnie rolę będzie miał zielony latarnik, Green Lantern i właśnie Hal Jordan jako też ten oszalały Parallax. Tu mamy Guya Gardnera, jakby ktoś nie wiedział, to jest właśnie też Green Lantern, który okazał się swego czasu takim bytem kosmicznym. No wiecie, zmiany następowały, Image Comics wszedł ze swoimi super rysunkami, każde wydawnictwo chciało mu dorównać, więc następowały różne zmiany, różne takie wydarzenia i tu jest właśnie Parallax, to jest ten zeszyt. To jest ta właśnie specjalna, tak jest, specjal. Szmaragdowa noc. Jest tu, tu na pewno już spoilerowo będzie. To jest ogólnie cyborg. Ten cyborg, z którym walczył Superman po swojej śmierci. Ten się pod niego podszywał. I tu mamy jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy. No, wygląda ciekawie, taka kwintesencja lat dziewięćdziesiątych o Superman Lex Luthor. Oczywiście, gdy słońce zaszło, to z tego co kojarzę, to Superman tracił te swoje moce, już nie był taki super odporny. No i tu sądzę, że właśnie Green Lanterni będą tu mieli największą rolę do odegrania i to jest zdecydowanie komiks dla fanów Green Lanterna, gdzie dopełniamy się znowu tym, tymi takimi rzeczami, których nie mogliśmy właśnie przeczytać ani za tym Semik, ani za czasów Egmontu, gdy startował z Super Hero. No i przez tą popularność, jaką Green Lantern ma, no bo nie da się ukryć, nie ma jej za dużej, no to fantastycznie, że w kolekcji mamy takie zeszyty, takie tomy. Ja oczywiście czekam jeszcze na innego Green Lanterna.
Ale to, mam nadzieję, nastąpi już wkrótce, gdzie dostaniemy właśnie tę historię, gdzie nasz Hal Jordan stanie się tym Parallaxem oszala-, oszalałym i na scenę wejdzie Kyle Rayner. To jest też ważna historia dla uniwersum Green Lanterna i dla uniwersum D C ogólnie. I przy okazji są to dobre komiksy, warte przedstawienia. Tu mamy Swamp Thinga i jeszcze tutaj taka końcówka, wszyscy herosi z D C. Tu już po tym evencie mamy symbol Green Lanterna. Dobra, przeskakujemy dalej. Dodatki może tu. O właśnie, patrzcie, widzicie? Tu jest to, co pokazywałem przed chwilą. I ogólnie z kołczanu, zobaczcie. Przedruki. Zaraz sobie spojrzę tu bliżej, czy to jest, czy to jest, yy, po polsku. Tutaj mamy tą stronę. Te strony też są tutaj przerzucone, widzicie? Tutaj chyba wystarczy. Ja sobie teraz tak. Jest po polsku. Strony z Green Arrow jeden, opowiadające o wskrzeszeniu Olivera Queena. Tak, z kołczanu. Ale z tego co kojarzę, to Hachette tego nie wydało. Wydał to właśnie Egmont i później Eaglemoss w swojej kolekcji, więc ciekawe, czy to jest tłumaczenie zaczerpnięte od kogoś, czy sami przetłumaczyli. O, jeszcze tu parę stron. No dobra. I tutaj zapowiedzi, ale to wiadomo, zapowiedzi za chwilę. Ostatnia noc odhaczona, teraz Deathstroke, czyli coś świeżego, coś nowszego, no skoro jest odrodzenie. O, Superman na okład-, <laughs> na wklejce, no czemu nie Batman? Ale jest tu, o, świetny zawodowiec Deathstroke. Co my tu mamy? Deathstroke jeden sześć, jest jakaś miniseria z nim, super. Jest tu prolog i jeszcze kolejne zeszyty, więc mamy całkiem sporo. dziewięć zeszytów tutaj, jest nieźle, nawet bardzo dobrze, ponad dwieście stron. Super sprawa, Deathstroke. To na pewno jest taki tom, który sprawi radość fanom Odrodzenia, no i fanom Deathstroke'a, bo dostajemy coś nowszego. Na pewno będzie to warto przeczytać. No tego Deathstroke'a też nie mamy za dużo. W kolekcji był raptem jeden tom, taki wiecie, z lat wczesnych dziewięćdziesiątych, pokryzysowych, po kryzysie na nieskończonych ziemiach, który został wydany i teraz mamy takie coś. Oczywiście Slade Wilson gdzieś tam zawsze co jakiś czas się pokazuje po różnych seriach. Fajna to jest postać, która zainspirowała Marvela do stworzenia Deadpoola, który ma zresztą dużo większą popularność, zwłaszcza no, w Polsce. No, Dead, Deathstroke nie ma, nie miał swojej serii u nas wydanej, a Deadpool tych komiksów już całkiem sporo.
Z tym, że nasz Slade Wilson nie jest takim nieśmiertelnym, powiedzmy, bohaterem jak właśnie Deadpool. Ma co prawda większą siłę, szybkość, zwinność, jego umysł działa inaczej, bo jest podkręcony poprzez te różne takie eksperymenty, podobnie jak Kapitan Ameryka powstawał. O, między, można powiedzieć, że tutaj za inspirację do powstania Deathstroke'a były Kapitan Ameryka i Serum Superżołnierza. Tutaj właśnie coś poszło nie tak i Slade Wilson stał się właśnie takim antybohaterem, nie bojącym się pociągnąć za spust i wymierzyć sprawiedliwości wedle swojego uznania, czy też nie wypełnić jakiegoś zadania. Dobra, nie wygląda to źle. Jest Robin, jest trochę Gacka. Tutaj jest córka Slade'a. No jest Robin to syn Damiana, <laughs> jest syn Batmana w tym tutaj akurat momencie. Okładki wyglądają fajnie, rysunki tak w miarę poprawnie, jak poprawnie, no tak typowo, nowocześnie. Jacy są rysownicy obecnie, no chyba każdy wie, Odrodzenie, zresztą kojarzymy tą, tą linię wydawniczą, mamy sporo komiksów dzięki Egmontowi. No a teraz dochodzi jeszcze taki dodatkowy tomik od Hachette. Cieszą mnie zwłaszcza takie tomy nowsze, gdy nie są dublami. No bo na przykład ostatnio mieliśmy Batmana, który był dublem po Egmoncie, no i tu, tu jest o wiele większy plus, że mamy coś, co jest nowością. O, tu bardzo fajnie wyglądający Superman, widzimy tu zmiana jakiegoś rysownika. Ten S wyglądał super. No i tu dojdzie do jakiegoś starcia. Powiedzmy, że nie będę kartkował tej ostatniej części, bo to już jest koniec. Przejdźmy dalej. Po słowie. Jesteśmy na dwieście piątej, szóstej, siódmej stronie. Jest tego trochę. Polecane lektury, powieści graficzne od D C Comics, czyli wkrótce będzie Sekretna Szóstka, czyli tu mamy antybohaterów, złoczyńców w roli głównej. To będzie bardzo dobry tytuł, czekam na to bardzo. Będzie to czytać. No i Legion Superbohaterów, czyli wracamy do przyszłości, do superbohaterów, właśnie legionistów. Zobaczymy, co to będzie. Wielka Ciemność, jest Darkseid, jest Superman, tu widzę też na okładce. No zobaczymy. Dwa tytuły to nowości, a dzisiaj też były nowości, więc super sprawa, dla mnie bomba. Siadam i czytam. Chcę przeczytać zdecydowanie Ostatnią Noc w końcu. Trochę na to czekałem. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.